Cześć, tu Adam Pawłowski, kolejny zestaw winoklub kropka p l. Dzisiaj bierzemy na warsztat wino ultra pairingowe, wino, które jest bardzo gastronomiczne, idealne. Moim zdaniem w zestawie czerwcowym to ono jawi się jako to, które najfajniej będzie wypadało z jedzeniem i de facto potrzebuje jedzenia ze względu na swoją taką podbitą, świdrującą kwasowość i, i dosyć mocno zarysowaną taninę. To jest Diamantopetra, Diamantakis, wino wytworzone z skupażu Syrah, Mandilaria, dwa tysiące osiemnasty rocznik. Degustację tego wina możecie zobaczyć w, w kolejnym filmie. A tutaj skupiamy się na łączeniu wina z jedzeniem. Ten nasz mały gastrokącik. Przygotowałem kilka przekąsek. Mam dwa rodzaje serów. Mam polski ser Rubin dziewięciomiesięczny, dziewięć miesięcy dojrzewający. Mam też ser halloumi, tak? Czyli jesteśmy w takim trochę greckim, greckim wydaniu sera. Oraz dojrzewającą szynkę, a także taką rwaną kaczkę. Wydaje mi się, że te pairingi będą optymalne i w zasadzie tak w teorii, patrząc na to, jak to wino się prezentuje, jakie ma cechy, jak, jak jest zrównoważone już w pewnej ewolucji, ma taki soczysty, pyszny, słodko-kwaśny, czerwony owoc z nutą pieprzu, z nutą ziół, słodkich przypraw. Wino zharmonizowane, wino kompletne, wino asertywne, ale nie jakieś, nie jakieś przesadziste. I tak jak na, przy okazji degustowania tego wina mówiłem, że to nie jest takie wino do sobie popijania solo, tylko, tylko po kilku łykach tego wina, po pierwszym kieliszku, jeżeli nie mamy żadnego jedzenia, no to, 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 to wino zawiedzie nas do lodówki, żeby coś, czy do garnka, jeżeli coś tam um, na gazie sobie pyrka. <clears throat> Wino, które jest bardzo, ma wiele opcji do łączenia z jedzeniem. Wspominałem, wspominałem przy jego degustacji o tej zapiekance kreteńskiej, bo to wino jest z Krety, takiej jagnięcej zapiekanej w ciasto. Oczywiście ciężko to znaleźć u nas, natomiast w każdej, w każdej restauracji greckiej znajdziemy musakę, która pewnie też fajnie się połączy z tym winem. W swoim takim ciężarze, w swoim wymiarze takiego ciężaru gatunkowego tego to wino. Dziś bym je plasował w, w, w takiej wadze średniej. To jest zaledwie dwanaście i pół procent alkoholu, więc zwiewne, eleganckie wino, wino, które bardziej, bardziej się zaznacza tą kwasowością i, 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 i tanicznością, <clears throat> aniż, aniżeli jakąś taką topornością i ciałem. Tak, jak łączymy wino z jedzeniem, to pamiętajmy o tej zasadzie, żeby najpierw spróbować wino samo, żeby trochę z nim pobyć, poznać jego smak, aromat, zobaczyć, jak ono się zachowuje bez jedzenia. Następnie po tym pierwszym łyku przechodzimy do tego konkretnego jedzenia, z którym, z którym mamy je połączyć i następnie wracamy z powrotem do wina. Tak, żeby to było wino, jedzenie, wino. Takie są zasady. Dwa razy wino, jedzenie, albo to wszystko może się przerodzić w taki nie, niekończący się, nie, niekończący się mm, cykl mm, wina, jedzenia, wina, jedzenia, aż do końca. A więc sobie tak myślę, że chyba zacznę od y, halloumi, które pewnie będzie miało najmniej smaku. Taki świeży ser, który został rzucony na patelnię, jest pięknie przyrumieniony. Delikatnie chrupki, ale to, co halloumi ma w sobie, to taka tekstura. Tekstura troszeczkę nawet, nawet tak go słychać pod zębem. Na pewno jest słony. Słony nie jest, nie jest tutaj problemem. Smak będzie nam wyostrzał owocowość wina, delikatnie może nawet łagodził taninę. Jest bardzo taką, taki mleczny w swoim smaku i dosyć tłusty. Jedną z tych najważniejszych zasad łączenia wina z jedzeniem jest znalezienie harmonii między winem a jedzeniem, między smakiem wina, intensywnością jego a jedzenia. I ten pairing nie jest zły, natomiast ser halloumi zupełnie zniknął, został zdominowany przez wino. Wino jest bardziej y, takie wyróżniające się, rysujące się na froncie. Y, I o ile ser stworzył takie y, przyjemne, mleczne, tłuste tło dla wina i nieco złagodził jego taniczność, to yy, zupełnie się nie pokazał, tak? Więc to jest platforma dla wina, ale ser gdzieś zniknął. A dalej szukamy tej harmonii, no bo tylko wtedy pairing jest idealny, kiedy Wino pozostaje w swojej takiej pierwotnej formie smakowej, tak jak i danie, no i tworzy się jakaś taka trzecia sfera aromaty, aromatów związanych z tym połączeniem, taka wartość dodana. Nie znaleźliśmy jej w serze halloumi, ale może ten dojrzewający przez dziewięć miesięcy ser Rubin, który w swoim smaku jest bardzo orzechowy, jest kremowy, ma też, ma też swoją taką spoistość tekstury. Odrobinę zaczyna się pojawiać tych takich kryształków soli, które, które dodają jemu tej takiej umamiczności, orzechowości, smaku po prostu. I wino się bardzo lubi z tym serem. Bardzo się lubi. Tak, pozostaje smak wina, pozostaje smak sera i jest to takie, takie pójście w parze. Przy poprzednim pairingu to wino wysuwało się na front tego peletonu, pozostawiając ser, ser halloumi gdzieś w tyle, a tutaj one idą naprawdę, naprawdę łeb w łeb, więc ten, ten, ta mleczność, która już bardziej wchodzi w tą, owo-, w tą taką orzechowość, w tą, w tą umamiczność, pozostaje tutaj w, w dosyć, dosyć duża doza tłuszczu, która pięknie łagodzi taninę, ale wydaje się, wydaje się, że i wino, i ser zyskały na tym pairingu. I jest, no co tu dużo mówić, o niebo lepszy. Zbliżamy się blisko, blisko ideałowi. No dobra, to teraz mm, szynka dojrzewająca. Mm, takie jamon serrano hiszpańskie. I co tu nam się wydarzyło? Mm. Tak, o ile przy poprzednim pairingu z serem było to taka idealna harmonia, taka symbioza tekstur, to w przypadku szynki jest perfekcyjna, perfekcyjny mariaż smaków, bo ten słodko-kwaśny owoc, taki, taki trochę, taki trochę winny, taka słodko-kwaśna wiśnia, taka czerwona porzeczka, taka niedojrzała malina, trochę jeżyny, to wszystko fajnie koresponduje z, z mięsnym smakiem. No i ta lekko taka rustykalna, ziemisto-ziołowa charakterystyka tego wina dobrze współgra z, z tą z tą umamicznością, z tą, z tym mięsnym charakterem dojrzewającej szynki. Więc tutaj jest równie smacznie, równie dobrze, ale w, ale w inny sposób. Totalnie w inny sposób, to jest bardziej gra na smakach, a w poprzednim serze to było, to było bardziej na teksturach, które były, były harmonijne. No dobra, to grande finale. Jeżeli miałbym w teorii wysyłać jakiegoś takiego mm, pretendenta do idealnego pairingu w ramach moich przekąsek, to byłaby to ta rwana kaczka. Noga kaczki porwana, ale równie dobrze mógłby być to pierś z kaczki, czy jakaś taka kaczka konfitowana. I tutaj mamy strzał w dziesiątkę. Tu jest po prostu idealnie. Te bardziej charakterne, wyraziste mięso, które jest podane na ciepło też, to też zawsze zmienia, zmienia troszeczkę odbiór i, i to w interakcję inną wchodzi wino z jedzeniem, jeżeli ono jest wyserwowane na ciepło. Mamy charakterne mięso, jest to drób oczywiście, ale z takim dzikim, z dzikim sznytem. Te, jak wiemy, to kaczka bardzo się lubi z czerwonymi owocami, w ogóle z owocami, tylko serwujemy ją, czy tam z jabłkiem, czy z jakimś, z żurawiną, czy w ogóle z jakimś sosem owocowym. I tutaj to się dzieje, tutaj następuje ta, ten, ten, ten miks i de facto dzięki temu pairingowi to mięso zyskuje na smaku, ale i wino z, znajduje w tym wszystkim taką platformę do wybicia się. Jest to genialne połączenie. Jedno chyba z najlepszych, jakie, jakie nam udało się, myślę, znaleźć w naszym, w naszym kąciku Food and Wine. Do, namawiam Was do, <clears throat> do tego pairingu. A jeżeli byście chcieli, jeżeli jesteście głodni na więcej, no to oczywiście zapraszamy Was do dołączenia do klubu winoklub kropka p l. Tam znajdziecie szczegóły, zapisy. Zapraszamy do naszej społeczności głodnych i spragnionych. Do zobaczenia. Cześć.